Witajcie w podcast o budownictwie. To już osiemnasty odcinek. Dzisiaj będziemy rozmawiać o remoncie domu. Zapraszam. Remontując dom, należałoby rozróżnić dwie kwestie: remont i przebudowę. W zależności od tego, pod którą z tych dwóch opcji podpadamy, mamy różny zakres dokumentów przy, do przygotowania przed tą inwestycją. Remont w zasadzie nie wymaga dokumentów, chyba że jesteśmy, mamy budynek objęty ochroną konserwatora. Natomiast przebudowa, przebudowa zwykle już wymaga. Nawet pozwolenia na budowę, nie tylko jakiegoś prostego zgłoszenia. Ale dzisiaj zajmiemy się remontem, przebudowa za tydzień, w podcaście numer dziewiętnaście, w czwartek za tydzień. A więc tak, remont. Pamiętajcie zawsze przygotować projekt, szkice, cokolwiek. Porządny obmiar, inwentaryzacja, nawet własna, nie musicie zatrudniać architekta, projektanta. Ważne, żebyście nad tym panowali. Trzeba wszystko pomierzyć, sprawdzić. Nieważne, czy macie projekt budowlany domu, e, mieszkania, zakładam, e, będę mówił na bazie domu, żeby się tak nie, tutaj nie przejęzyczać. Mm, ten projekt prawdopodobnie nie ma nic wspólnego z rzeczywistością. Potem będziemy w ten sposób mogli sprawdzić, które ściany są działowe, które są nam niepotrzebne, co można wy- wyburzyć. Mówię o wyburzeniach dlatego, ponieważ jestem fanem otwartych przestrzeni, a nie tak jak się kiedyś projektowało, że wszystko było zamkniętym, osobnym pomieszczeniem z drzwiami i w zasadzie jeżeli mogę, to wywalam wszystkie ściany działowe, bo są praktycznie niepotrzebne. W związku z czym <laughs> inwentaryzacja jest do tego przydatna. No i od tego zaczynamy nasze zastanawianie się, jak ten dom będzie wyglądał, ten remont. Następnie, kiedy już mamy opracowany projekt wyburzeń, to je wykonujemy. Potem znowu wszystko mierzymy, bo po wyburzeniach, po zbiciu tynków może się okazać, że mamy troszeczkę inaczej niż zakładaliśmy. Z tym, że trzeba pamiętać, że takie wyburzenie ściany działowej według niektórych orzeczeń sądu administracyjnego podpadają pod przebudowę, bo to jest jakaś tam zmiana. W związku z czym warto się nad tym zastanowić, natomiast w praktyce <laughs> większość ludzi i tak działa na dziko. Wyburzyliśmy wszystko, sprawdziliśmy. Przy okazji warto z-, y, sprawdzić, jakie mamy instalacje, tak? Czy instalacja elektryczna nie wymaga wymiany, żeby była z uziemieniem trzyżyłowa. Instalacja hydrauliczna, czy już mamy wszystko na rurach plastikowych, czy dalej są stalowe, bo jeżeli tak, to prawdopodobnie przy odkrywkach okazało się, że gdzieś tam już lekko przecieka albo nawet bardzo, więc wymieniamy instalację, bo to jest świetna okazja.
Następnie tworzymy wszystkie nowe ściany tak naprawdę. Yy, czy musimy je wymurować, czy musimy je zbudować z karton gipsu, czy podwieszamy sufity, czy naciągamy stare tynki, yy, czy tynkujemy wszystko od nowa. To wszystko zależy od tego, w jakim macie stanie lokal i tak naprawdę trzeba to sobie ocenić samemu albo z fachowcem. Na pewno część gładzi yy, w ogóle jest bez sensu wykonywanie. Yy, czasem lepiej jest okleić wszystko karton gipsem niż równać te stare ściany. No, pytanie, czy walczymy w lokalu o centymetry? Jeśli tak, no to zrywamy stare tynki i kładziemy nowe. Cały czas mam ochotę mówić o przebudowie, żeby było większy zakres, ale muszę się ograniczać, to będzie za tydzień. Mm, w ogóle jeżeli masz ochotę, żebym poruszył przy przebudowie jakiś temat, pisz w komentarzu. Jeżeli chcesz, żebym dopowiedział coś po propos ostatniego filmiku, tego filmiku, pisz w komentarzu, w następnym powiem. No tak, e, więc mamy już chałupę otynkowaną. Pytanie, jak jeszcze wyglądały posadzki, bo przed tynkami warto by było poprawić posadzki. Jeżeli po zerwaniu parkietów okazuje się, że cała posadzka jest w pajęczynach, popękała, albo jest to stary typ posadzki, czyli zerwaliśmy parkiet, a pod spodem mamy płytę O S B na jakimś lepiku, no to to wszystko trzeba zerwać. To, co pracuje, to, co spękało, trzeba wybrać i tak naprawdę wyrównać zaprawą e, wzmacniającą, zaprawą naprawczą. Droższe są takie wylewki, ale są cienkowarstwowe i bardzo szybko oddają wilgoć, e, nadają się do układania nawet deski przyklejania. Natomiast jeżeli naprawdę dużo musimy wybrać z tej posadzki, to polecałbym od razu wykonanie izolacji. Jeżeli to jest stary dom, to prawdopodobnie e, <laughs> izolacja była z jakiejś płyty pilśniowej mm, i warto byłoby tam powpychać trochę styropianu. Są różne sytuacje, jeżeli chodzi o konstrukcję, że można między belkami gdzieś tam poukładać i to już nam troszeczkę ociepli, a potem po wierzchu dać jakąś cienką warstwę. Naprawdę każde dwa centymetry styropianu, każdy centymetr robi różnicę i warto sobie to położyć. W szczególności, że później na takim styropianie nie musimy wylewać nawet nowej posadzki. Możemy położyć płytę O S B i układać panele. Do płyty O S B też można kleić ee, kafle w łazience, nie? Fajne rozwiązanie, e, warto się nad tym zastanowić. Z tą uwagą, że jeżeli mamy łączenia płyt, czyli staramy się w łazience robić wszystko z jednej płyty, ale jeżeli mamy łączenia, to w tym miejscu musi wypadać fuga i zrobić ją z czegoś elastycznego, bo tam jak będą płytki, to nam wszystko popęka, poodpada. Eee, Okej.
Wymiana posadzek powiedziałem. Teraz możemy wykonywać tynki. Hmm, oczywiście wcześniej wymieniliśmy te instalacje, o których wspomniałem. Yy, pytania o okna. Yy, okna i drzwi. Czy wymagają naprawy albo wymiany? Mam teraz taki budynek, gdzie okna są w całkiem niezłej kondycji. Mm, mają już dziesięć lat, ale tak naprawdę pomimo tego, że to są dwuszybowe okna, a dzisiaj wszyscy chcieliby mieć trzyszybowe wstawione, chociaż deweloperzy potrafią nadal wstawiać dwuszybowe, jestem w ciężkim szoku. Myślałem, że trzy szyby to standard. W mieście, gdzie jest głośno. Eee, tam trzeba było wymienić uszczelki, nasmarować wszystkie mm, okucia, prowadnice i okna będą się nadawały przez długie lata jeszcze do użytkowania. Więc w kontekście okien warto się zastanowić, czy da się je naprawić, zregenerować. Yy, Z drzwiami, no tu już estetyka mi się zaczyna pojawiać. Chciałbym, żeby te drzwi jako ten element, przez który wchodzimy do domu, był super spójny i w ogóle. Natomiast no tutaj też trzeba pomyśleć o kosztach, nie ma co wariować. Zahaczylibyśmy w takim razie o elementy związane stricte z remontem. Więc tak, mamy posadzki i tynki i chcielibyśmy na to przykleić płytki. Pamiętajcie w łazience wykonać izolację przeciwwilgociową na posadzkach i na ścianach. Nie słuchajcie ludzi, bo nawet potrafią inżynierowie budownictwa mówić, że izolację wykonujemy tylko pod prysznicem, tylko pod wanną. Nie, wykonujemy na całości pomieszczenia. To naprawdę nie jest drogie i warto. Trzeba pamiętać, że są specjalne taśmy do naroży, żeby to wszystko było porządnie zaizolowane. Jeżeli w posadzce jest przejście instalacji, czy na przykład wystaje odpływ od wanny, albo odpływ od kibla też tak potrafi wystawać z posadzki, to to wszystko trzeba porządnie zaizolować, bo to będzie potencjalne miejsce przecieku. Hmm. To jest bardzo ważne, żeby była ta izolacja przeciwwilgociowa. Gdybyście chcieli mieć tam na przykład ogrzewanie podłogowe, to też pamiętajcie, że ogrzewanie podłogowe układamy na takiej specjalnej folii, która po prostu odbija to promieniowanie cieplne we właściwą stronę. Następnie wylewka, którą na to układamy, powinna być dostosowana do tego, żeby pracować z ogrzewaniem podłogowym. Najlepiej jakby to był anhydryt w ogóle, a nie posadzka cementowa. O tym sobie możecie przy podcaście o posadzkach trochę więcej dowiedzieć. Nie pamiętam, który to był odcinek. Czwarty, piąty, szósty. Jeden z pierwszych podcastu. Dobra, następnie mamy płytki. To, co mówiłem, jeżeli są jakieś dylatacje w posadzce, czy to jest płyta O S B, czy to jest po prostu dylatacja w posadzce cementowej, bo też się takie wykonuje To w tych miejscach trzeba pamiętać o dylatacji na płytkach, bo nam potem może w tym miejscu popękać. Dalej, jeżeli chodzi o wykonanie posadzek w pozostałych pomieszczeniach, jeżeli mamy świeżo wykonywane posadzki cementowe, to możemy praktycznie zapomnieć o przyklejaniu deski, ponieważ posadzka cementowa bardzo długo oddaje wilgoć i nawet co po niektóre panele nie będą się nie nadawały do tego, żeby je na tym ułożyć. Więc yy, ja z tego powodu technologicznego jestem zwolennikiem paneli. Do tego, tak jak mówiłem, można położyć płytę O S B, a nie wylewać posadzkę i będziemy mieli mm, od razu wszystko na gotowo. Mm, tu mamy panele, farba. Jeżeli układaliśmy świeże tynki, to pamiętajmy o tym, że farba potrzebuje wilgotności ścian trzy procent, żeby można było to sobie spokojnie malować. Ważna rzecz, na przykład, na przykładzie projektu, który teraz realizujemy. Dom jest ocieplony, ocieplony styropianem grubości dziesięć centymetrów. Porażka, prawda? Dzisiaj już się nigdzie nie projektuje dziesięć centymetrów, piętnaście minimum, dwadzieścia optimum. I pojawił się pomysł, żeby nakleić styropian dziesiątkę i mieć właściwie ocieplony budynek. Z tym, że jest to niepoprawne technologicznie. Należałoby zerwać stary styropian i położyć nowy. Dwudziestkę. Nie w dwóch warstwach. Nie, nie wolno. Eee, dlaczego? Ponieważ jak mamy styropian, potem mamy klej i mamy mur. I cały pic polega na tym, żeby grubość styropianu była tak dobrana e, do warunków atmosferycznych najniższej temperatury zewnętrznej, żeby po drodze, kiedy ta temperatura idzie sobie przez ścianę, wzrasta, wzrasta, wzrasta i dochodzi do naszego lokalu, gdzie tam ma kilkanaście, kilkadziesiąt stopni, to żeby od tego minus dwadzieścia, które potrafi być na zewnątrz, do tego plus dwadzieścia w środku, to żeby ten punkt zero był w styropianie. I teraz, kiedy mamy jeden styropian, drugi styropian i ten punkt zero akurat trafi pomiędzy te dwa styropiany do tego kleju, to go szlak trafi. Tak samo przy zbyt cienkiej warstwie styropianu, więc oczywiście te dziesięć centymetrów też może tak zadziałać, że ten punkt zero wyląduje nam akurat za styropianem, dostanie się do ściany, będzie wilgoć, albo wyląduje w kleju i tam nam zamarznie, odpadnie, cokolwiek, będzie się skraplało i szlak trafi ten styropian.
Ale umówmy się, że jeżeli mamy już wyłożyć sześćdziesiąt tysięcy na remont elewacji, to chyba po to, żeby nam nie odpadło, bo jeżeli to, co mamy, ma odpaść, to poczekajmy, aż odpadnie, albo od razu to zerwijmy. Taka dobra rada, jeżeli chodzi o ocieplanie budynków. Docieplenie to nie jest dołożenie styropianu do styropianu, tylko dołożenie styropianu do muru. Mam nadzieję, że ten wykład z fizyki budowli Was zachwycił. Kolejny problem, jaki napotkaliśmy przy ostatnim remoncie budynku domu, był taki, że chcieliśmy zrobić ogrzewanie podłogowe na całej posadzce, w związku z czym warto było dać tam grubą izolację w posadzce. No i tam już była izolacja oczywiście, był styropian pięć centymetrów, co też na dzisiejsze normy jest mało. Chcielibyśmy, żeby było dziesięć, fajnie jakby było piętnaście. Ja w strefie przycokołowej nawet daję dwadzieścia, dwie dziesiątki. Tak, na posadzkach można układać warstwami. Tam się nie klei, tam się kładzie. Z tym, że tutaj okazało się, że ktoś pod styropianem dał tak twardy beton. Nie jakiegoś chudziaka, którego można łatwo rozbić, tylko naprawdę solidny beton, że nie opłacało się tego zrywać. Zerwaliśmy stary styropian, to co łatwo schodziło, posadzka i tak była do zerwania, bo trzeba było położyć ogrzewanie podłogowe. Poderwaliśmy też, podnieśliśmy, zerwaliśmy, wyrzuciliśmy stary styropian i położyliśmy styropian o najlepszych właściwościach przy tej grubości, na jakie sobie mogliśmy pozwolić. No i pracuje. A, skoro jest ogrzewanie podłogowe, to płyta O S B odpada, nie? Jak ogrzewanie podłogowe, to tylko gres. Nie, że jakieś panele nadają się. Nie. Gres. To jest też dobra okazja, żeby sprawdzić, jak działa nasza wentylacja. Ona powinna być super drożna. Można sobie doprowadzić jakieś instalacje, poprawić ten komin, yy, czy go przemurować, czy wymienić wkłady. Yy, no w tym kontekście jestem fanatykiem, ponieważ wiem, jak uporczywe są yy, sytuacje, kiedy tej wentylacji nie ma. Ostatnio sprawdzałem mieszkanie z rynku wtórnego yy, do kompletnego remontu, gdzie okazało się właśnie, że nigdzie nie działa wentylacja. Oczywiście to nie jest tyle problem mieszkania, co całego bloku, ale kiedy mieszkamy w domu, no to to jest tylko nasz problem i trzeba coś z nim zrobić. Wezwać kominiarza i ustalić, jak to udrożnić. I bez żadnych tam, a bo to trzeba zrobić tak, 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 ja tym się nie zajmuję, tylko wzywamy kominiarza, który od razu to zrobi i płacimy niejako za efekt. Nie? A, też właśnie w tym mieszkaniu z rynku wtórnego Już na tynku porządne, takie pff, ogromne rysy. E, w sumie dwie, tak naprawdę jedna. Pęknięcie ściany nośnej budynku. I kiedy macie coś takiego, to naprawiamy to. Nie tynkujemy pięć razy do roku, żeby nie widać było rysy, tylko naprawiamy. To jest bardzo ważne, ponieważ no, to oznacza, że budynek w tym miejscu zapracował. Może trzeba podbić fundamenty, jeżeli to jest wasz dom jednorodzinny i coś tam spękało. To taki remont generalny jest świetną okazją, żeby rozbić kawałek posadzki w, w piwnicy czy w, na parterze. Pytanie, czy macie, jak nie macie piwnicy, no to trzeba na parterze. Odkopać kawałek muru i po prostu podlać to betonem. Wlać tam metr sześcienny i będzie z głowy, nie? Już w tym miejscu nie będzie osiadać, pękać. A samo pęknięcie przemurować, czyli tak naprawdę wybić stare cegły i wstawić nowe. Remont, dom jednorodzinny, a ja o dachu nie powiedziałem. To jest to. Właśnie w tym domu, który obecnie remontujemy, są jaja. Są jaja jak berety. Ponieważ mm, nie widziałem projektu, na podstawie którego ten budynek powstał. Natomiast więźba, więźba to jest jakieś szaleństwo. Eee, normalnie dach, to mamy prosty dach dwuspadowy, żeby mm, pracował, to jest po prostu z patyków połączony, prawda? I te patyki są co metr. osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto dwadzieścia, zależy jaki, jaki przekrój. Zwykle do metra mm, są te patyki porozstawiane i nazywamy je krokwiami. Natomiast w tym budynku krokwie owszem są, ale tylko do połowy wysokości dachu, a dalej jest pustka. Więc przygotujcie się na to, że remontując dom, odkrywając zakamarki, okaże się, że ale tak nie powinno być. Natomiast yy, zakładając, że masz yy, dużo starszy dom i ta więźba została wykonana tradycyjnie, są wszystkie krokwie, to należy ją ocenić pod względem korozji biologicznej. Czy tam gdzieś się wilgoć, grzyb yy, nie wdała i nie trzeba tego naprawić. Druga sprawa, że dzisiaj obecnie mamy bardzo restrykcyjne normy co do yy, dachów, ponieważ były swego czasu wichury, huragany i zwiększyli współczynniki bezpieczeństwa dla tego rodzaju konstrukcji. W związku z czym, jeżeli chcesz przeprojektować ten dach, to się okaże, że musisz mieć dwa razy więcej drewna na tym dachu. Miałem taki przypadek na przebudowie dachu na remoncie. To przebudowa z tego względu, że wstawiliśmy okno w dachu. Taka mała różnica, nie? Pierdoła, już trzeba pozwolenie na budowę. Mm, przy domku jednorodzinnym zgłoszenie wystarczy przebudowy przegrody zewnętrznej, jaką jest dach albo ściana.
zewnętrzna. I tam się okazało, że ten dach jest niewystarczający i trzeba było do każdej istniejącej krokwi dobić drugą, identyczną, nową, współczesną. I w ten sposób dach był o wystarczającej wytrzymałości. Myślcie o tym, jak planujecie remont. Mm, dlatego też zawsze warto mieć do współpracy inżyniera, który to oceni. Niekoniecznie kierownika budowy, bo taki remont go nie wymaga, więc po co tworzyć papiery, a za każdą taką oficjalną pieczątkę płacimy dwa razy więcej niż za zwykłą poradę. A można wezwać takiego kierownika budowy na kawę, zapłacić mu dwie stówy i pogadać, co tam się dzieje na tym budynku. Niech oceni, niech coś podpowie. Więc ten dach należałoby ocenić, przecieki, sposób izolacji, uzgodnić to z jednym, drugim, trzecim wykonawcą, żeby podpowiedział, żeby się czegoś nowego dowiedzieć, żeby to wymyślić. W starych budynkach, jeżeli mamy wilgoć w ścianach fundamentowych, to najłatwiej będzie wykonać iniekcję, osuszyć te, te ściany i wykonać izolację zewnętrzną, czyli tak naprawdę przesmarować je mm, izolacją przeciwwilgociową. Następnie obłożyć styropianem, który nadaje się do tego, żeby go zakopać w ziemi. I z zewnątrz dajemy zwykle folię kubełkową, żeby zabezpieczyć ten styropian przed uszkodzeniami i tak dalej. No bo większość starych budynków niestety ma wilgoć w piwnicach z tego właśnie względu, że ściany nie były izolowane albo były czymś tam przesmarowane, ale to wiadomo, to po, po wielu latach, jeżeli to nie było zabezpieczone jeszcze styropianem, folią, to ta izolacja przeciwwilgociowa tam mm, na wiele się nie zdała. Zresztą to jest bardzo interesujące, co teraz powiem, ponieważ w budynkach wielorodzinnych, jak mamy na przykład e, patio, taras, cokolwiek, to one wszystkie są wyklejone e, papą. Jak mamy garaż, e, to on też jest cały wyklejony dookoła papą, żeby tam się wilgoć do środka nie dostawała. A domów jednorodzinnych się tak nie buduje. Smarujemy to abizolem, czy tam jakimś innym czymś i to ma być wystarczające. A w budynkach wielorodzinnych jest y, przesmarowane, przyklejone dwiema warstwami papy, podkład y, i zewnętrzna, potem jeszcze obłożucone zwykle luzem, bez przyklejania, y, styropianem, do tego folia kubełkowa i dopiero obsypane ziemią. No i to jest szczelne, dobrze zaizolowane y, przeciwwilgociowo i termicznie. Chyba zacznę to stosować w swoich budynkach.
Jest czwartek wieczór, nagrywam to przynajmniej z jednodniowym opóźnieniem, ale wrzucę to jeszcze w czwartek, yy, więc honor yy, terminowości podcastu uratowany jest w czwartek. Zawsze mówiłem, nie obiecuję, że o ósmej rano. Przepraszam Was, że mm, z opóźnieniem, ale sporo pracy, a do tego buduję taras i po prostu aż mi się nie chciało. Mm, ale obiecałem, poza tym jeden z moich ulubionych tematów, remonty. Kolejny jest jeszcze bardziej ulubiony, przebudowy. Myślałem, że powiem o tym w dwóch odcinkach, ale ktoś e, nieprzytomny chyba, ja, napisał, że dziewiętnasty odcinek to będzie przebudowa. W związku z czym ten będzie krótszy, prostszy do przełknięcia. Mam nadzieję, że się podobał. Stawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie na przyszłość. E, cieszcie się moją wiedzą w tej formie dla Was przygotowaną. Dzięki. Do zobaczenia za tydzień. Pozdrawiam.